USA. Nagi mężczyzna dotkliwie pobił starszą kobietę. Craig Ledbetter, lat 51, został aresztowany w środę po południu po pobiciu 75-letniej babci Say Hurtado. Około 2:30 po południu sąsiedzi zauważyli stożkogłowego, nagiego mężczyznę biegającego po ulicy z kijem w ręku. Szaleniec podbiegł do starszej kobiety i momentalnie zaczął ją bić. Jej pies próbował obronić właścicielkę, lecz Ledbetter rzucił nim o ziemię. Po chwili na miejscu pojawiła się policja i mężczyzna został obezwładniony przy pomocy paralizatora. Został oskarżony o napaść, znęcanie się nad zwierzętami, napaść na osobę starszą i opieranie się przy aresztowaniu. Policja znalazła później psa kobiety przestraszonego przy autostradzie.